Marketing in Brief. Co ciekawego zdarzyło się w tym tygodniu w marketingu? Posłuchaj skrótu. Tydzień w pięć minut. Zapraszam, Paweł Krzemiński, In Brief Marketing. Dzień dobry w trzydziestym drugim odcinku podcastu In Brief Marketing, a w nim Content is Dead. Czy ludzie odwrócą się od kontentu na rzecz emocji? Zapraszam Cię do lektury tego wyjątkowego podcastu. W poprzednim odcinku mówiłem o tym, że życzyłbym sobie, aby A I nagrywała go za mnie. I to jest technicznie możliwe. Tak się stało w przypadku audycji Jarosława Kuźniara. Dziennikarz wygenerował własny głos, który wykorzystuje do swojego podcastu. Dziś już można zanimować tak aktora, aby mieć komplet treści, kopii, dźwięki, wideo, wszystko wygenerowane przez A I. Do pełni szczęścia brakuje mi tylko integracji i komunikacji Messengera z G P T trzy i tworzenia żywych awatarów, które będą jak otwarta i inspirująca książka. Komentarz Michała Sadowskiego z Brandy dwadzieścia cztery, opublikowany w serwisie Facebook. Nowe narzędzia A I dają niesamowite możliwości, ale niestety mogą także pogłębić podział świata. Coraz częściej widzę ludzi tłumaczących fuck-upy swoje lub swoich idoli słowem fake, A I generated i tym podobne. Do tej pory materiały deepfake były raczej łatwe do rozpoznania, jednak jeśli chodzi o audio, jakość, z jaką aplikacja webowa Descript podrabia mój głos w języku angielskim, jest po prostu nie do rozpoznania. To równie imponujące, co przerażające. In brief. Historia Shopee uczy, że stopniowy wzrost w niebieskim oceanie bywa rozwojem często skuteczniejszym. Pojawiły się plany na wdrożenie nowej usługi darmowej telewizji w serwisie YouTube, podaje nowy marketing, na razie na rynku amerykańskim. Wikipedia zmienia szatę graficzną, zawęziła obszar czytania tekstu, pojawiło się też menu kontekstowe boczne, na razie tylko w wersji angielskiej. Jak podaje Green Letter, Instagram rezygnuje z zakładki Shop na rzecz Reels, zatem Meta potwierdza tylko, że w rolkach siła. Firma TechSmith na miesiąc zrezygnowała ze spotkań na rzecz komunikacji asynchronicznej. Produktywność pracowników wówczas wzrosła, podaje Green Letter. Brief na pomysł. Gdybym teraz miał otwierać agencję reklamową, zastanowiłbym się nad taką, która wykorzystuje rozwiązania A I do pracy w zakresie content marketingu i tworzenia reklam. Udany brief. Bank I N G zachęcał internautów do wizualizowania swojej przyszłości, wykorzystując algorytmy generowania obrazów przez sztuczną inteligencję. Na stronie kampanii należy dokończyć zdanie w przyszłości będę. I N G tworzy teraz obraz miasta jutra. Posłuży się w tym celu sztuczną inteligencją zasiloną zdjęciami najbardziej charakterystycznych punktów wybranych polskich metropolii. Wygeneruje poznańskie robokoziołki, statki powietrzne nad Pałacem Kultury oraz portal w rzeszowskim Pomniku Czynu.
Pokolenie Silver korzysta z nowych technologii. Jedna piąta mężczyzn i prawie drugie tyle kobiet w wieku emerytalnym jest czynnych zawodowo. Ponad dwie trzecie pracujących przyznaje, że chce pracować bez względu na wysokość ich emerytury. Ponad siedemdziesiąt procent dojrzałych konsumentów korzysta z internetu. Najpopularniejsze media społecznościowe wśród seniorów to Facebook trzydzieści pięć procent oraz YouTube dwadzieścia cztery procent, a komunikatory WhatsApp trzydzieści trzy procent i Messenger trzydzieści dwa procent. Największymi obawami dojrzałych konsumentów są choroba, konflikt zbrojny i utrata samodzielności. Powyższe dane pochodzą z badania A R C opublikowanego przez Marketing przy kawie. Co wpływa na stawki influencerów? Rozkład wynagrodzeń influencerów może różnić się aż trzema zerami w końcowej kwocie. Co decyduje o takiej rozpiętości? Po pierwsze, platforma. Influencerzy na poszczególnych platformach mogą trafić do innych grup odbiorców, to z kolei wpływa na wycenę. Zasięg i zaangażowanie. Aktywna społeczność to większa szansa na konwersję, a zasięg tylko mnoży efekty. Wartość leadów w danej niszy, rodzaj kontentu i jego jakość, popularność danego influencera i efekt źródła, prawa autorskie i wyłączność. Stawka wzrasta wtedy, gdy chcesz używać materiału we własnych kanałach, a jeszcze bardziej, kiedy na wyłączność. Treści z newslettera w minutę wzbogaciłem o doświadczenia własne. Czym są Soulbound Tokens? Soulbound Tokens to N F T, które są niezbywalne. Zamiast przechowywać fizyczne dokumenty czy certyfikaty, zapewniają lepszy sposób weryfikacji ważnych informacji na blockchainie, podaje newsletter Web trzy w minutę. To jest marketingowy Teleexpress w formie podcastu. Kolejny już za tydzień. Dysponujesz jeszcze chwilą? Zapisz się na subskrypcję w serwisie LinkedIn. Zapraszam, Paweł Krzemiński, In Brief Marketing. I jeszcze jedno. Marketing działa dlatego, że uprawiamy marketing. Z czystej teorii nic się nie urodzi. In Brief jest zbieżny z moimi zainteresowaniami i powstaje na podstawie źródeł, które znajdują się w opisie odcinka.